Popatrz, porównaj, przeanalizuj. AutaBezCenzury.pl.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Następny samochód z naszej oferty jest to Fiat 500X z roku 2016 z silnikiem benzynowym 1.6 wolnossącym, 110 koni. Samochód naprawdę w bardzo ładnym stanie. Auto całkowicie w oryginalnym lakierze, co Państwu pokażemy na przygotowanym materiale. Samochód zarejestrowany w Polsce, ubezpieczony. Autko ma wszystkie dokumenty związane z jego historią serwisową, co też zostanie dokładnie omówione i pokazane. Także proszę oglądać przygotowany materiał. Na pewno w jakiś sposób odpowiemy na Państwa podstawowe pytania, które mają Państwo przy zakupie samochodów używanych. Także serdecznie zapraszamy do oglądania przygotowanego materiału. No teraz troszeczkę o tym silniku. Jest to silnik 1.6, benzynka. On się nazywa E-Torque Evo, taka jest tego nazwa. Jest to silnik wolnosący, taki troszkę tutaj jest jak gdyby świecący się, o, zbliżę sobie, świecący, ale to jest po prostu sobie zabezpieczamy przed kuną. Mamy tutaj, bo mamy komis przy lesie i te zwierzątka nam tutaj niestety nas odwiedzają, dlatego też sobie to delikatnie niekiedy spryskamy tymi środkami, które odstraszają. Silnik pracuje bardzo równo, czysto, bez żadnej nierówności w pracy. Do tego też, jak Państwo wiedzą, te silniki naprawdę się sprawdziły. Ludzie je bardzo chwalą, montują je w tych samochodach, chyba też były montowane w Tipach, były też montowane w 500, nie, w 500 L-kach nie było, było 1.4. Jeszcze były montowane w Jeepach Renegade'ach. Także te silniki się sprawdziły, chwalone. Nie słyszałem, żeby ktoś narzekał. Do tego też osobiście żeśmy parę lat używali taki samochód. Tutaj w domu nie było nigdy żadnych problemów, także naprawdę mogę serdecznie polecić, z własnego doświadczenia nawet. Teraz coś powiemy o jego ogumieniu w felgach aluminiowych. Felgi aluminiowe, jak Państwo widzą, bardzo ładna ten design. Opony są letnie, praktycznie są nowe. Koniec roku 2023. Praktycznie mają bardzo mały przebieg. Tarcza praktycznie z delikatną kantką. Tutaj spokojnie jeszcze 80% swojej żywotności. Przechodzimy teraz do tyłu. Auto, jak mówiłem, ma praktycznie opony jak nowe, co Państwo tutaj widzą. Ładna felga, tutaj tarcza z delikatnym nalotem. Tutaj nie mamy praktycznie, że nie mamy żadnego kantki. Także podsumowując, opony praktycznie można powiedzieć jak nowe. <clears throat> Felgi bardzo ładny design, fiatowski, pasujący i komponujący się z kolorystyką tego samochodu. I Układ hamulcowy w pełni sprawny, także tutaj pod tym względem nie ma żadnych jakichkolwiek inwestycji po zakupie. Teraz jak Państwu pokażę szyby, szyby są wszystkie atermiczne, a więc takie, które hamują promienie słoneczne. Musimy wiedzieć o tym, że atermika w szybach to jest przede wszystkim to, że samochód się mniej nagrzewa. Też jeżeli jedziemy w stronę słońca, to też nas po prostu tak bardzo nie razi słońce. Działa to podobnie jak okulary słoneczne. Teraz przejdziemy do pokazania asygnatur. I teraz tak. Szyba oryginalna, 2016 rok. Oryginał. Szyba oryginalna. Oryginalna szyba. Szyba oryginalna. Te małe szybki tutaj w rogu też oryginalne. Przednia szyba, zaraz zobaczymy. Przejdziemy tylko z tej strony, też oryginał. A więc mamy przednią też oryginalną. Także podsumowując, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, tutaj też widzę jeszcze, to po prostu powiem przy okazji. Podsumowując, jak Państwo widzą, oszklenie samochodu jest fabryczne, oryginalne, takie jakie zostało założone w fabryce mamy do dziś. Chciałbym teraz coś powiedzieć o jego wyposażeniu. Jak mówiłem wcześniej, szyby mamy atermiczne, mamy też te klameczki w chromie. Autko jest w takim pakiecie szarym razem z felgami, to jest oryginalnie tak wypuszczone. Bardzo ładna felga aluminiowa, lakier metalik wiadomo, lampy halogenowe, halogeny przednie, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu. Co tutaj jeszcze więcej mamy? Przejdę teraz do środka, pokażę Państwu ten samochód w środku. Wszystkie szyby elektryczne, składane elektrycznie lusterka, możliwość blokowania tylnych szyb dla dzieci, żeby nie otwierały. Jak Państwo widzą, lampy w automacie, przeciwmgielne, kierownica skórzana, to jest taka szara skóra, to nie jest czarna, proszę mi wierzyć. Zestaw głośno mówiący, to jest funkcja wewnętrznego tego komputera, tempomat i limiter. Co mogę Państwu jeszcze pokazać? Wejdę teraz do środka. Zapalimy ten samochodzik.
O, musimy żaróweczkę wymienić od tablicy rejestracyjnej, ale to wymienię, to nie ma problemu. Mamy drzwi otwarte, skontroluj właśnie to, OK. No i tutaj pokazuję komunikaty. To jest właśnie tutaj, zmieniamy tymi strzałeczkami funkcję tutaj tego komputera serwisowego, tutaj tego wewnętrznego. Możemy mieć prędkościomierz. Jak widzimy teraz przebieg 107 416 km. Samochód pracuje bardzo równo, czysto. Co chciałbym więcej powiedzieć? Ten fajny zestaw multimedialny, on naprawdę bardzo fajnie gra. Tutaj też muzyki nie puszczam, bo po prostu mi potem blokują, że nawet jak mam urywki jakiejś muzyki, to blokują. Także wszystko dotykowe. Wiadomo, zestaw głośno mówiący. Tu też jest możliwość podłączenia tego zewnętrznego nośnika danych, przesłuchiwania. Jak też słyszałem, są też przystawki, aby wykonać z tego tak zwanego Androida Playa. Co tu możemy jeszcze? Jakieś ustawienia może wejdziemy. Sterowania. O bezpieczeństwo, co tu mamy w bezpieczeństwie. Park sensor, czujnik deszczu. To jeszcze omówimy przy wyjściu z samochodu. Jak Państwo widzą, wszystko dotykowe. Fajnie to wszystko chodzi. Klimatyzacja sprawna, klimatronik. Tutaj mamy podgrzewane siedzenia. Chwileczkę tylko sobie tu opuszczę kamerkę. Tak. Podgrzewane siedzenia prawe, lewe, podgrzewana kierownica. Tutaj mamy też ten system do zmiany systemów jazdy, a więc sucho, mokro i chyba jakiś sport jest tak zwany, automatyczny, ręczny. Proszę sobie zobaczyć, jak ten samochód jest bardzo ładnie zadbany w środku. Tutaj nie ma naprawdę żadnych zniszczeń. Autko w designie fiatowskim 500, a więc naprawdę sprawdzony design, który się ludziom bardzo podoba. Te 500 ogólnie były dosyć drogie, jak wychodziły jako nowe i autka naprawdę były no, bardzo, bardzo uważam, bardzo dobrze wykonane. Dalej są. Widać też po materiałach, te samochody też po jakimś czasie się tak nie niszczą. Jak Państwo widzą, te siedzenia i te fotele, tutaj wszystko jakże od kierowcy, także i pasażera, wszystko w bardzo ładnym stanie. Przechodzę teraz do tyłu. Pokażę też Państwu te siedzenia, tylnie siedzenia, dzielona tylnia kanapa i Isofix wszędzie. Pokażemy Państwu kokpit z ujęcia z tylnych siedzeń. Tak to wygląda. No dla mnie w ogóle fiatowskie designy Alfa, Fiat mają bardzo ładne, czy Jeep ten nowy też są ładnie zrobione. Bardzo wygodny samochód, bardzo to się fajnie spisuje. Do tego ta jednostka silnikowa też jest bardzo udana.
Otworzymy teraz bagażnik. Jak Państwo widzą, bagażnik bardzo, bardzo pojemny. Tutaj chyba mamy zestaw. Tak, koła zapasowego nie ma. Można dokupić sobie takie niskie koło. Czujniki cofania w tył. Bardzo ważna rzecz. Zawsze się pytają o to klienci, czy są, bo to pomaga przy cofaniu. Pokażę też Państwu tutaj te siedzonka z tego ujęcia. Naprawdę wszystko w jak najlepszym porządku. I do tego pokażemy jeszcze tutaj ujęcie z tej pozycji. Teraz chciałbym Państwu pokazać jego historię serwisową i niech Państwo sobie zobaczą. Autko naprawdę bardzo ładnie serwisowane. Autko jest przywiezione ze Szwecji, zarejestrowane w Polsce, ubezpieczone pełnym ubezpieczeniem. Jak proszę sobie zobaczyć, tutaj w historii jego serwisowej, autko wszystko serwisowane w jednym autoryzowanym serwisie i mamy tak. W 2018 roku mamy 25 tysięcy, 2019 36 tysięcy, 2020 45 tysięcy, 2021 56 tysięcy, 2022 78 tysięcy i ostatni przegląd, tak mi się wydaje, że ostatni, tak ostatni, 2024, praktycznie marzec, 100 171 km. Także mamy po serwisie mamy 7000 km. Możemy ten olej wymienić, ponieważ minął rok, lub po prostu dojechać do 10 tysięcy i sobie to zrobić. Jak Państwo widzą, tutaj jeszcze też mamy dokumenty związane z jego tak zwaną historią diagnostyczną. To jest dokument z ostatniego przeglądu diagnostycznego z roku 2024 z kwietnia na przebieg 102 tysiące i wtedy jego numer stacyjny szwedzki to jest NGA 922. Proszę sobie zobaczyć, każdy może sobie sprawdzić jego historię serwisową na stronie car.info, wpisując ten numer rejestracyjny. Autko naprawdę bardzo zadbane. Tutaj są pozostałe wszystkie dokumenty związane z tą książką serwisową i z przeglądami diagnostycznymi. Także Państwo widzą, że autko naprawdę w bardzo ładnym stanie technicznym, z udokumentowanym przebiegiem. Autko staramy się przywozić te samochody tylko właśnie z pełną historią, żeby były bezwypadkowe. Mamy wszystkie zdjęcia zakupowe tego samochodu, także możemy Państwu naprawdę gwarantować jakość tego samochodu i wszystkie te dane, które podajemy, są na pewno rzeczywiste. Teraz sobie samochód przemierzymy, jego wartości lakiernicze i zaczniemy z tej strony. Ciach, tylko sobie zjedziemy tym. 109, 109, 110, 115, 117, 112, 122, 119, 106, 128, 123, chwileczkę, 104, przyjdziemy sobie, o właśnie, 108 i zostało nam jeszcze do pomiary tutaj ta część, chwileczkę, 120 i może jeszcze ten daszek też zobaczymy, 95,4, to już kwestia przyłożenia, 112, no to kwestia też jak przyłożę dokładnie 103. Także Państwo widzą, że samochód całkowicie w oryginalnym lakierze, co na pewno jest bardzo dużym atutem tego samochodu. Samochód mamy bardzo zadbany. W ogóle lakierniczo tutaj jakieś delikatnie, tutaj mamy jakąś taką ryskę. Tutaj na zderzaczku w tym miejscu. Och, ale to naprawdę jakaś taka drobinka. Uważam tak, w ogóle lakierniczo naprawdę super stan. Żadnych jakichś większych obrysowań, zarysowań, wgnieceń. Autko naprawdę w bardzo ładnym stanie lakierniczym, po pierwsze oryginalnym lakierze i bez żadnych jakichś dużych uszkodzeń. Bo wiadomo, że samochód mamy używany. Krótkim podsumowaniem tej oferty, jak Państwo widzą na przygotowanym materiale, samochód w bardzo ładnym stanie, autko z roku 2016, Fiat 500X, benzyna 1.6. Samochód, jak Państwo widzą, w oryginalnym lakierze, całkowicie udokumentowanym przebiegiem, także tutaj pod tym względem mamy wszystko jak najbardziej <clears throat> zgodne z tym, co powinno być wykonywane podczas jego eksploatacji. Samochód naprawdę bardzo zadbany, także serdecznie Państwa zapraszam do nas na miejsce, do oglądnięcia tego egzemplarza, jazdy próbnej. Możemy też podjechać na jakiś przegląd diagnostyczny, techniczny, jak Państwo chcą, do Państwa mechanika. Nie ma żadnych z tym problemów. Autko naprawdę jest w świetnym stanie, do tego też bardzo zadbane, zarejestrowane w Polsce, ubezpieczone. Serdecznie Państwa zapraszamy na naszą stronę internetową autabezcenzury.pl, a także na kanał na YouTube, gdzie mamy filmy przygotowane do naszych samochodów o tej samej nazwie Auta bez cenzury.
Bardzo prosimy, aby przed przyjazdem do nas zadzwonić, żebyśmy sprawdzili, czy oferta jest dalej aktualna i umówić się na wizytę i oglądanie samochodu. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Auta bez cenzury, na którym będziemy pokazywać samochody z naszej oferty. Link do samochodów oferowanych pod każdym filmem. Jeżeli szukasz coś dobrego, subskrybuj nas. Jeżeli Ci się podobało, łapka w górę.
Popatrz, porównaj, przeanalizuj. AutaBezCenzury.pl.